Nowy tydzień, już można powiedzieć tydzień startowy, bo w sobotę start. Dzisiaj zrobię tylko bieg. E, co ja biegnę? No kilometr jak zawsze na luzie, później cztery i pół, pięć trzydzieści i dwa i pół, e, pięć. No i teraz trzy minutki odpoczynku i później kilometr na totalnym luzie, nie? No i to będzie na dzisiaj koniec. Już odpoczywam. Już ten tydzień ogólnie będę. E, tylko chyba jeszcze pobiegam zaraz. Na siłkę już nie pójdę. Chociaż planowałem iść jutro. No ale już mam ósmy dzień treningowy z rzędu. Żadnej przerwy nie robiłem, nic. Więc już chyba nie pójdę na siłkę. Jakbym startował w Hyroxie, to bym poszedł, bo tam mi to by się przydało, bym sobie zrobił sanie i tak dalej. Ale tutaj w Spartanie nie ma w sumie po co, lepiej po prostu wypocząć i tylko jak najlepiej pobiec, nie? Tam nie ma jakichś takich bardzo ciężko siłowych przeszkód. Tam trzy razy chyba tylko się dźwiga trochę i biegnie z tym pod górkę. No ale to to akurat żadna filozofia, więc reszta to tylko jakieś skakanie, wiecie, taki małpi gaj, nie? I zabawa. Więc tutaj już na siłownię nie idę, nie ma sensu. Chcę odpocząć. W środę rano wyjeżdżamy. Już chyba trening biegowy zrobię sobie tam. Trochę po tych górkach pobiegam i zobaczymy. Czuję się super. W sumie teraz wszystko to, co biegłem, to biegłem w granicach stu trzydziestu tętno. Później już to, co biegłem do e, no dwa i pół kilometra, no to pod koniec mi tam skoczyło tętno do stu sześćdziesięciu. No ale była taka hopka jedna, to więc trochę to tętno tam skoczyło. Ale jak widać na razie tętno jest ok, jak dobrze pokazuje ten zegarek. Muszę kupić sobie jeszcze pasek, żeby było to dokładniejsze. No ale to jest normalne, że nieraz jest tak, że tu niby e, czujesz w nogach, tak jak w kolarstwie, nie? Czujesz, że nie wiem, jest mocno czy coś, nie? A tętno jest nisko. To bardzo często. To znaczy, że jeszcze do formy trochę trzeba popracować.
No teraz biegnę kilometr luźniutko, spacerek w sumie. Już jest dość późno, więc dzisiaj znowu śniadanie jedenasta. Powiem wam, że e, no za bardzo nie zrzucam, chociaż te półtora kilo zszedłem. Bo przed Hyroxem ważyłem w sumie osiemdziesiąt dwa. To dzisiaj wszedłem, było osiemdziesiąt i pół, więc te półtora kilo zeszło. No zobaczymy, czy coś jeszcze się uda. Zastanawiam się, czy nie zrobić sobie postu tam trzydzieści godzin. Zobaczę, może jutro to zrobię. Ale jak coś, to na pewno wam powiem. Trening zakończony. O, najszybsze trzy kilometry, piętnaście trzydzieści. No tyle to bym chciał pięć przebiegać, a nie trzy. No ale spoko. E, najszybsze pięć kilometrów, dwadzieścia sześć. E, no i tak wyszedł trening. dziewięć dwadzieścia osiem, średnio pięć czterdzieści cztery. Więc całkiem, całkiem. Zobaczmy teraz, jak biegliśmy te e, piątki. E, no nie piątki, ale no te dwa i pół kilometra biegłem e, pięć zero cztery. Te cztery i pół biegłem pięć trzydzieści pięć. No więc w sumie wszystko tak jak powinienem biec. V max czterdzieści cztery. Bardzo dobry. Więc wszystko, wszystko idzie w górę. Czas regeneracji widzę coraz krótszy, bo tylko trzydzieści trzy godziny, kurde. Po prostu szok. Ale czas regeneracji krótki. Jestem ciekaw właśnie, jak te zegarki to wyliczają, nie? Chyba na podstawie tętna, nie? Snu i tak dalej. Nie wiem, muszę, muszę o tym e, poczytać. Ale w sumie tak jak patrzę, to by się zgadzało, bo się teraz bardzo szybko regeneruje. W sumie cały czas codziennie w miarę ciężkie treningi, zwłaszcza na siłowni, no to robię zapierdziel zawsze prawie na maksa, a wstaję rano jak nowonarodzony. Mogę robić trening od nowa, więc już jest dobrze, już jakby wszedłem w ten tryb treningowy, do którego naprawdę bardzo ciężko mi było z powrotem dotrzeć po przerwie trzyletniej, w sumie opierdzielania się, ale zobaczcie, co daje, co daje naturalne odżywianie. Człowiek, który trenuje czterdzieści lat prawie, codziennie, piątek, świątek, niedziela i naprawdę na e, no, ciężko, tak?
Najpierw trzydzieści ponad lat się ścigałem, więc tu codzienne treningi, później dziesięć lat sportów walki. I w sumie <laughs> robiłem dwa trzy treningi dziennie, bo chodziłem i w ten sam dzień na K jeden, na brazylijskie, a nieraz jeszcze leciałem dodatkowo na e, Krav Magę. Oprócz tego też jeździłem na rowerze trochę, trochę biegałem. Zresztą na każdy trening biegłem, nie jechałem autem. I z dnia na dzień przestałem, bo otworzyliśmy tą knajpę i tam było dużo roboty. I moje ciało się w ogóle nie zmieniło. Jadłem cały czas naturalnie, nie roztyłem się ani nic. A na węglach to by była masakra. Listopad, miesiąc roztrenowania i zawsze te osiem dziesięć kilo wpadało przez trzy tygodnie. To jest naprawdę e, bardzo dużo, tyle kilogramów złapać w tak krótkim czasie. No ale tak to, tak to właśnie jest na węglach. A odkąd jestem na naturalnym jedzeniu, nawet przerwa w treningach niczego nie zmieniła. Po prostu człowiek wie, ile ma zjeść. Nie będziesz jadł przecież na, na umór. Czujesz, czy e, jesteś głodny, czy nie. I tyle. I to wystarczy. Naturalne jedzenie nie spowoduje tego, że nagle staniesz się trzydzieści kilo większym prosiakiem. No nie ma, nie ma na to szans. Ciężko, tak jak mi teraz jest też właśnie zrzucić, tak jak już mówiłem, no ale te półtora kilo zszedłem. No ja też wiecie, no kurwa, nie oszukujmy się, no nie mam z czego schodzić, nie? Pewnie, że jak się ścigałem, to ważyłem siedemdziesiąt sześćdziesiąt osiem kilogramów. No ale ja nie miałem w ogóle mięśni, no ja byłem chodzącą anoreksją. Nawet chłopaki nieraz właśnie tą ksywę później miałem tutaj z tych, co nie trenowali, to, że anoreksja jestem, nie? No bo tak wyglądałem. Teraz ważę osiemdziesiąt kilo, czuję się super, mam mięśnie, wszystko. Więc jest bajka. Więc nie namawiam na naturalne jedzenie, bo myślę, że nie warto. O, ręka mnie boli. Myślę, że nie warto. Lepiej wpierdzielać te pizze, zwykłe makarony, iść na kepsa. W sumie bajeczne życie. W sumie i tak większość z ludzi żyje po to, żeby jeść. Jedyne, jedyną odskocznią od normalności jest dla nich jedzenie, a, a nie, a nie na odwrót. Jemy po to, żeby żyć, po to, żeby być pełni energii i tak dalej. A myślę, że to też jest wina ostatnich lat też tych wszystkich programów kulinarnych, tego wymyślania, tych przepisów. Jezu, jacy to wszyscy są kucharze I ludzie tak w to wpadli. Jedzą po pierwsze non-stop dopaminowo. Ja wiem, klienci, którzy do mnie przychodzą, jedzą tylko i wyłącznie dopaminowo. Po prostu nagradzają się właśnie jedzeniem za wszystko. Nawet jak są smutni, to też zjedzą, bo będą się lepiej czuli. To tak jak z alkoholikami. To jest to, jest to samo. A tu w jedzeniu nie ma co szukać. Jest wiele, wiele innych przyjemniejszych rzeczy, które można zrobić. Kurde, masz nadwagę, nie wiem, chce ci się żreć, nie potrafisz się powstrzymać, to weź żonę do łóżka, kurde. I już nie zjesz jednego posiłku. Tylko trochę przyjemności będziesz miał. Sposób chyba dobry, nie? Najlepszy. Jesteśmy już na miejsce, jesteśmy w Szczyrku. Piękny widok. Tutaj mieszkamy. Tutaj mamy najdłuższy hotel podobno w Europie nawet, czy coś. Hotel Merkury. Długi, ale wąski, no. Wiecie. Idziemy teraz biegać. Młody gotowy. Pompa jest, idziemy. Trening skończony. Ech, tak przeszło. Przelecieliśmy. Ciężko. O, zarąbiście. W jedną stronę z górki, a w drugą cały czas pot. I to tak naprawdę ciężko pot, nawet tak nie chciałem robić. No ale trudno, tak wyszło. Mogłem, błąd zrobiłem, bo w sumie mieszkanie mamy prawie na szczycie. Trzeba było zjechać autem i dopiero iść biegać. No ale trudno, wyszło jak wyszło. Dwa dni, teraz będę odpoczywał. Czekam na młodego, bo gdzieś mi zaginął i nie wiem, gdzie on jest. Ale zobaczcie ten widok. Dla tego widoku łatwo się o, męczy człowiek. Zobaczcie. A my właśnie gdzieś będziemy biegli pod wyciąg. Jestem ciekawy, czy... Ale nie, to nie tu. Z drugiej strony chyba tej góry będzie. Jak dobrze pamiętam. No tak, bo jesteśmy w Szczyrku, to musimy zjechać do Bielska. Nie wiem, czy to jest ta nawet góra. Ale ogólnie zarobi się. No ten hotel też nieźle wygląda, nie? W sumie. Kurwa. Jak w Dubaju prawie. Nie? No a mojego synka nie ma. Zaczynam się o niego martwić. Gdzie on jest? Kurczę. A ten a, skubaniec se pobiegł na skróty, kurde, no.
Lajcik! Ale lekkie. Daj mi spokój.
No to jeszcze jedna rundka.
No to jedziemy. Chciałbym, chciałbym tylko powiedzieć, że no dziadek jest całkiem mocny, całkiem nieźle przygotowany.
Syn teraz opowie wam, jak to było.
Dałem mu trochę forów.
No, to tyle.
Dobrze.
A i w sobotę ogólnie nie będę go katował.
Dobrze. Mam kochaną żonę. Przybiegłem, zobaczcie, moja żonka grilla rozpaliła. Robi nam mięsko. Ach, zobacz. Ale będzie wyżera. Kochanie, ale jak ładnie rozpaliłaś.
No, powiem wam, że nie wiem, jak twoja nawigacja znalazła tą drogę tutaj, ale jest.
Ale tu pokoje na wynajem super. Kurde, i widok na ten, nie?
No.
Na góry. Tylko wjazd nie najlepszy.
No, coś za coś, nie?
Młody prowadzi, jak widzicie, koszulka finisher nie ma, kurde lipy.
No ma żartów.
A moja Basia tam coś ścimnia. Jak tam, kochanie? Dobrze? No to super. Nie no. Ja kocham po prostu góry. O. Basia odpoczywa.
Basia trzyma drzewo, żeby się nie przewróciło.
Piękna ta nasza Polska, te nasze góry.
Siemaneczko, widzowie.
Uważaj, bo się wywali.
Chyba to nasz hotel.
No, widać hotel, no.
Mhm.
Co będzie?
No, koło podejścia. No ja mam pobranych też szlaków właśnie, ale to czekaj, to jest internet.
Relaksik po biegu na, na schronisko. Browarek. Tak się człowiek relaksuje.
No to to robisz? Boisz się?
Kurde, ja mam pełne gacie.
Bez przesady, stary.
Boże, dziadek. Dobry. Zobacz, jaki widok.
Jedziemy kolejeczką. Pani?
No i zepsułaś mi materiał. Się tutaj odzywać.
Super, ale super!